Cześć, witajcie, witam was ponownie w naszym kolejnym odcinku Hexxita. I tak, to co jest za mną, a co właśnie widzicie, to jest domek, który sobie wybudowałem. Od razu też pewnie o co chodzi, jest inna mapa. Ej, co się stało z tamtą? Czemu tu jest kanion? Nie, to nie jest kanion, to jest po prostu dziura. A mapa jest inna dlatego, że ten, kto nie widział mojego wcześniejszego odcinka, który wrzuciłem, mianowicie to było z Need for Speeda, tam wyjaśniłem, że jakiś bug mi się zrobił, po prostu mam pecha do mapek albo jestem głupi. No, takie wnioski wyszły. Pełno było ptaków, ale było ich tak multum, że tak mi lagowało po prostu grę, że nawet się ruszyć nie mogłem. Jak chodziłem, to spojrzałem w dół, żeby nie lagować i powiedzmy szedłem z taką prędkością. Dosłownie, tam trzymałem cały czas klawisz i szedłem tak o. Więc postanowiłem, ten budynek był na tamtym zbudowany, na tamtym zapisie. Jeśli chcecie, to wam może mi się uda coś pokazać. Mam jeszcze tamten zapis, te ptaszki. Chyba mi komputer nie wybuchnie. I tak, po prostu wyciąłem sobie kawałek mapy i wkleiłem tutaj. Znalazłem takie fajne miejsce i wszystko to, co miałem, jest. Tak, wchodzimy, pokażemy go. Próbowałem tamten odcinek nagrać 3 razy. Raz mi się wyłączył komputer, raz mi się coś tam zepsuło, raz nie włączył nagrywania. Później te ptaszki, aż w końcu po dość długim czasie, no mamy to. I tak, wchodzimy, to jest taki design, takie coś sobie, tak o, zrobiłem takie wejście i tak wchodzimy. Tutaj będą takie jakby trofea, można powiedzieć. Tutaj mamy głowę, nie pamiętam czego to jest głowa, czy pancernika, czy kogoś tam. Tutaj zombiego mi wyleciał, a to jest jeden z tych ptaszków, które zabiłem, bo po przeniesieniu tego bloku, tego domku, kilka ptaszków też mi się tutaj przeniosło, które się zresztą rozleciały wszędzie. I wypadło mi takie trofeum, tylko że jest trochę zbagowane. I patrzcie, głowa jest tak jakoś dziwnie postawiona, ona powinna być wyżej. Nie wiem, czy to wina teksturki, czy co. Spróbuję się jeszcze zobaczyć tam w teksturkach. Może wyjdzie, ale przynajmniej mamy jego tuf malutki. Głowa tam jakoś wystaje. Schodzimy niżej, tutaj mamy taki, nie wiem jak to można powiedzieć, salon, takie coś. Tak, tutaj jest łóżko, na którym sobie śpię. Oczywiście. Tak, tutaj mamy kowadło, jakbyśmy chcieli naprawiać, zmieniać imiona czy coś takiego swoich mieczy i tam innych przedmiotów. No tu plecak, nie miałem gdzie go dać, nie chciałem do magazynu, który wam zaraz pokażę, no to czekajcie. Patrzyłem, jaki miecz jest fajny. No to tutaj dałem. I tutaj mam maszynę do pisania. Czy tam do drukowara. Nie wiem, zaraz zobaczę, jak to się nazywa. Nie wiem, czy to jest...
No, printing press. To jest chyba maszyna do pisania, nie, znaczy... No, nie wiem, jak to powiedzieć. No, co kartki wydrukowane z tego idą, tak jakby stara drukarka. Chyba, nie wiem. Nie wiem, jak tego się używa, może papier się daje. Zaraz zobaczymy z papierem, tak. Tutaj mamy wejście jeszcze na nic, tutaj pomyślę, co będzie. Tak, tutaj sobie wczoraj trochę, bo to był taki klocek kwadratowy, trochę go umodelowałem. I przy okazji zrobiłem sobie enchant table. I tak. I tutaj są fajne w ogóle te. To jest fajna modyfikacja na enchantowanie. Tutaj mamy maksymalny enchant, jaki możemy wprowadzić. Tutaj mamy, ile zabierze nam enchant, a tutaj jaki my mamy level. I tak. Dajemy sobie na przykład ten miecz, to sobie nabiłem wczoraj. To Soul Stealer. To czytałem, że to jakieś tam dusza została, jakieś coś tam napełnia, jeszcze tego nie ogarniam. No ale Sharpness 5 od razu poszło, później Fire Aspect 1. Wkładamy miecz i tu mamy takie przesuwki. Żeby zrobić sobie na Fire Aspect 2 potrzebujemy, tylko nie wiem, czy jeszcze 12 levela, czy potrzebujemy mieć 12 level. To zaraz zobaczymy, ale szybko się bije. I tutaj mamy sporo nowych, po prostu mamy multum nowych enchantów, tak jak to Soul Stealer, to coś jest z tymi, nie wiem, diamencikami czy z czymś. Unbreaking, mi się zdaje, że na miecz tego chyba nie było. Focus, Soul Teatr? Magnetization, nie wiem, przepraszam od razu, jak coś źle przeczytam. Blood, afle, coś tam, coś i takie inne, nie? Z tego, co czytałem, to jest... Szczerze, co to jest? Coś... Nie wiem czemu. Ja w ogóle będę musiał jeszcze poczytać, co się robi. I możemy sobie po prostu, to jest repair cost, czyli możemy sobie naprawić. Tutaj mamy tam, użyty był 30 razy, bierzemy R i naprawiony. I mamy od nowa. I tak możemy w kółko i w kółko. To jest w ogóle super, nie? Po prostu może na przy was sobie dam efficiency, nie, to potrzebujemy 5, Silk Touch, w ogóle 12, Unbreaking 6, Fortune 9, Soul coś tam 12. W ogóle nie wiem, jeszcze nie przeglądałem tych wszystkich, ale wiem, że takie są. Tak, idziemy niżej. Tu mamy magazyn. Nie chciałem robić jakiegoś wielkiego, to po prostu zrobiłem długi skrzynkę nad skrzynką. Tutaj mamy poustawiane. Patrzcie ile... Oj. Patrzcie, ile mam diaksów. 49. W tym zrobiłem miecz, który się robi tak o. Na to idzie 6 diaksów. No kilof tutaj w ogóle plecak.
Chodź tu. Zrobiłem ten toporek, bo ten mi się skończy. Wezmę ten, zaraz go dobiję, to tego mi zostanie ostatecznie takie. No po prostu taki mam. Pełno emeraldów, nie wiem, będzie trzeba znaleźć wioskę i pohandlować, albo może coś z nich się robi fajnego. Dwa emeraldy. Przypala się. Nie, nic fajnego z nich się nie robi. Po prostu ozdoba. Dobra. To sobie będziemy ozdabiać. No i co? Tutaj jest modyfikacja, że pewnie widzieliście już, jak na przykład, nie wiem, złoto, redstone czy coś występuje na powierzchni. To jest taka modyfikacja, co pozwala na to. Tak, tutaj jest w ogóle, zrobiłem osobną skrzynię na to, bo tego jest trochę. Czokopedia. To jest po prostu książka, która jest tutaj opisane. No, taka książka czekolady. No. Ja sobie tak tego pełno wylatuję. Tutaj są w ogóle jakieś dziwne rzeczy. To jest portal. Tylko nie wiem, gdzie on przenosi. Jak będziemy mieli wykokszony... Jak to się nazywa? Wow. Jak będziemy mieli wykokszony miecz i cały set, w ogóle nie wiem, jak to się... To mi wypadło z... Wow. Spróbujemy. Kliknij prawym, aby... Da się jeszcze raz? Nie, tylko raz chyba się da. Jak będziemy mieli wykokszoną zbroję, to pójdziemy do tego innego świata. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Trochę jeszcze jedzonka wezmę. Dobra, odłożę chleb. Pork chopy. I tak, tutaj jest mój automatyczny piecyk. Tutaj na górę wrzucacie sobie węgiel. Węgiel sobie tak spada na dół, do boków. Tutaj wrzucacie to, co trzeba, co chcecie, żeby było przepalone. Oj, aktualnie posiadam trochę węgla. Nie więcej. Nic nie ma, nie ma, dobra. I tu wychodzi to, co się przepali. Czyli takie różne śmieszne rzeczy. No. I teraz tu przy was. A to jest ogólnie skrzynka taka na rzeczy. Na przykład wchodzę, szybko coś wrzucam i wychodzę. Na przykład, dobra, to sobie, żeby was nie zanudzać, to sobie to kiedy indziej po odcinku wezmę, posegreguję. I tak. Chyba wszystko wam pokazałem. I plany na... O, ciemno jest. Pokażę wam ten mieczyk akcji. W ogóle fajne jest w nim, że odbija strzały tych szkieletów. Od razu z tego, co kojarzę, gra normal jest. Gram na, no właśnie, render distance mam short, bo i tak mam 18 FPS-ów, a to jeszcze jakoś w miarę wygląda.
To jeszcze jakoś w miarę wygląda, przepraszam za tą ścinkę, ale mianowicie na normalu, a nie daj Boże już na far, po prostu... Ło, na hita zszedł, ale koksu. Znowu się zawieszam. No, na normalu po prostu mi muli, no, w skrócie. I mam taki plan. Tutaj jest nowa mapka nasza. Trochę nie chcę tego. Ej, dobra. Trochę sobie tutaj pochodziłem, żeby jak będę tutaj chodził, a po prostu w międzyczasie sobie chodzę po terenie, nic tutaj nie robię, tylko chodzę i odkrywam teren, że jak my na przykład gdzieś pójdziemy, żeby nie było takich, nie wiem, ścięć, zamułu... No po prostu, żeby gra nie muliła, bo często jest tak, że na przykład jest tu teren nieodkryty, jak sobie idę czy tam biegnę, teren mi się niby nie odkrywa na mapie i nie mogę użyć, nie wiem, jak zbiję kwiatka, to kwiatek mi nie wyskakuje, wiecie, o co chodzi. Na takiej zasadzie, że po prostu jest taka ścinka, że ja chodzę, ale nie łapię mi moich akcji. Tam koło domu jest, z tamtej strony, tutaj już wam pokazuję to, podejrzewam i to jest nawet bardzo podobne do... Dobra, znowu wracam. Na chwilę siostra przyszła mnie czymś poczęstować. Nieważne. To są ruiny takiego kościoła, co są w wioskach NPC. I sobie to odrestaurujemy kiedyś tam. Nie wiem, czy tak samo jak jest tam w wiosce, czy nie. Ale coś się pobawimy. Spodnie mam na wyczerpaniu. To jeszcze idę do domku. Co to? Lecimy, co to jest? Meteor chyba spadł. Lecimy, lecimy, lecimy. Szybko. Słyszycie ten dźwięk? Słyszycie ten dźwięk? Szybko, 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 szybko. Ej, co się stało? Gdzie jest ten meteor? Co ja mam? Gunpowder. A, co to jest? Stardust. To spadająca gwiazda była. Ło, ale faza. Jeszcze nigdy nie miałem. A co się z tego robi? Star Piece. Star.
Czyli jeszcze raz, z tego można zrobić nic. Coś pewnie się da z tego zrobić, tylko nie wiem co. Nie wiem, ale fajnie. Dobra, mieliśmy iść do domu. To tak, idziemy do domu. Zrobimy sobie... A, niech będzie diaksowe portki. Prześpimy się, ja wezmę te rzeczy, odłożę, żeby tego nie zgubić, jak w razie W zginiemy. I mam bardzo ambitny plan. Mianowicie... Czekajcie tylko. To. Ja na portki 5 chyba. Czy ile? 7? 7, dobra. Mieliśmy zrobić diamentowe. Dobra, nieważne, niech już będą. Tutaj wrzucimy do... Dobra, niech już będą takie. A tu mam jeszcze jakieś śmieci. Mianowicie mam plan taki, że... Czekajcie, jeszcze to wrzucę. Mówię to już trzeci raz. Tutaj są takie zameczki śmieszne. I który mamy przejąć? Będziemy przejmować jakiś zamek. Tego na razie nie. Nie będę ruszał. Tutaj ogólnie... Czekajcie, z której strony to było? Tutaj chyba. To jest Battle Tower, tylko że w dół prowadzi. To jest trochę dziwne. Ja myślę, że pójdziemy chyba ten czy ten. Który? Ten się wydaje taki bardziej strzeżony. Pójdziemy do tego. Pójdziemy, przejmiemy sobie jeden zamek. A, spać miałem. Zdobędziemy sobie jeden zamek. Przy okazji wbijemy jakiś dobry, fajny level. Przyjemny. I na razie tyle. Zobaczymy. Na razie miecz mamy wykokszony. Gdzie to? To na zewnątrz tak słychać. Dobra, ja mam głośno słuchawki, dlatego dla mnie to trochę dość głośno jest. Dobra, umrzyj. I tak. Idziemy podbić. Właśnie, tutaj jest taki klocek. Biegnij. To jest taki klocek obsydianu. No i sobie jest. Nie wiem, co tam jest. Na razie nie będę się tym zajmował. O, tu możecie widzieć takie jeszcze płaskie. Co to? Wow. Tak jeszcze takie równa ściana. To właśnie ta ściana to jest jeszcze ten wycięty klocek tego. Wycięty klocek tego całego. No tego domu wcześniejszego naszego. Z tamtego innego zapisu. I tak. Idziemy przejąć. O, widzę węgiel. To nie będę na razie brał, chyba że będą diamenty, złoto. Takie rzeczy. Żelazo przyjdę też tutaj. Zapomniałem. A, co to jest?
Nie wiem, czy to usłyszeliście, ale... Co to? No, cwaniaku. Walker Archer. On idzie za nami? A to on takie... A to on takie odgłosy wydaje. Czekajcie, ja sobie ściszę trochę słuchawki. Nie strzelaj we mnie. Nie to. Nie dwa strzałka. No, chyba nie będzie tak łatwo. Dość duży damage zadają. Tu jest kolejny. O Boże. O, o. Dobra, chodź tu do mnie. Chodź, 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 chodź. Czemu takie dziwne dźwięki macie? Dobra, mamy złoto. Przynajmniej jak zginiemy, to daleko nie będziemy. Jakie dźwięki, Boże. Jakie oni odgłosy wydają. Gdzie tu jest wejście do tego zamku? Czekajcie, na mapie sprawdzimy. To jest wejście główne? Chyba tutaj. Zaraz na prawo zobaczymy. Bo to jest aż nie do pomyślenia. Taki wykokszony mieczyk. Zaraz będzie dźwięk. Wiedziałem. To jest koleś. No, dawaj, dawaj, dawaj. No chodź, cwaniaczku. O kurde. O kurde. Jak ja mam tam wejść, jak ja nie mam żadnego budulca? Dobra, bierzemy trochę dirta. Spadaj.
Wbijamy na mury, dawaj, lejemy, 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 lejemy. Zginie? Ten szybko umarł. Oj, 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 oj! Umrzyj! O, serce mamy. Złoto. Skąd on strzela? Stąd strzelasz. Przejdziemy się naokoło. Zabijemy ich wokoło. No regeneruj się życie, szybko. Dobra. Nie powiem. Zbyt pięknie na razie nie jest. Gdzie on jest? A tu jesteś, cwaniaczku. Tu jest kolejny. Boże. Ale tacy trudni nie są, gdyby nie to, że taki... O. Ten szybko pójdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem. Poszło. Szybko. O, witam pana, dzień dobry. Dobry, ja po pana. Coś jest za mną? Ktoś jakiś łucznik, jakiś diamentowy. O, ty cwaniaczku. Papa. Gdzie oni są? A tu są. No ja... Jak ja mam ścinki? Przecież na tajni nie włączę. Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra, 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 dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. Jeszcze jeden! Jeszcze jeden hit, jeszcze jeden! Dobra, jest. Mamy to. Co oni gadali? Oni gadali ze sobą. On ma tarczę. Ej, on jest diaksowy. Co? Diaksowy i półtora serduszka tylko. O, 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 o. On jest dwóch, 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 dwóch. Jeden, pierwszy pad. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawaj. Dawaj, dawaj. Co za... Serduszko. Fajnie, że mam fire aspect. Zginął.
Patrzymy, co tu jest ciekawego. Czekajcie. FPS-y strasznie mi spadły. 15. A spróbuję, włączę na tiny. Co lepiej? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Water SL, Darkness, SL. Nie ma już? Dobra, to ja sobie biorę. To ja wezmę to, wezmę to. Jeszcze crafting nie chcę. Piecyk. Daj mi piecyk. Pyk się. No i wyżej wyrzucę później. Dobra, to tu jeszcze coś. O, skrzynka, nie widziałem jej. Armor stand. O, jak super. Skrzynkę też pożyczę. O. U. U. O, ale fajnie. No. Tego się nie spodziewałem, ale co chwilę się pojawiają jakieś. To też weźmiemy. No, to tylko nie crafting. Gdzieś coś jest? Macie, nie chcę tego też. O, złoto, złoto, złoto. Tu. Wungiel. Tu. <gasps> Jak fajnie. Co oni się tak ciągle pojawiają tam gdzieś? A tu? O, też fajnie. Skrzynkę wezmę. No, o. Dobra, otwieram, co tu jest. Jedzenie. To tak. Pora włączyć plecak. Dobra, wrzucamy wszystko do plecaka. To, po co mi to, tego nie chcę. Tego też nie potrzebuję i tak pewnie to zaraz wezmę, ale nie chcę tego. To wszystko chyba. Dobra, weźmiemy sobie takiego minigusa.
O. Dobra. No i coś jeszcze? Co tu jest? Tak specjalnie, czy? Dobra, nieważne. Idziemy stąd. O, już ciemno się robi. Zobaczymy, jak tu też jest jakaś skrytka. Nie, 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 nie. Ciebie tutaj nie. Ciebie nie chcę. Uciekaj. O ty mendo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Giniesz właśnie. Wystraszyłeś mnie. Jak ja nie lubię, jak oni tak krzyczą. Nie, przez ciebie nie spojrzałem, czy to jest jakaś... Nie ma. A tutaj co jest? Wielkie nic. To idziemy do następnego domku. Albo najpierw zobaczymy, czy tu nic nie ma. Nic ciekawego wokół nie ma? Nie ma. Dobra, bierzemy. Tu coś jest? Nie ma. Po co mi łóżko? Pewnie zaraz je wezmę. Ło, ale dużo rzeczy. Skóra mi się jak najbardziej przyda. Szczerze, tak się zastanawiam. Jakiś nowy? Tak się zastanawiam. Po co ja biorę wszystko ze skrzynek i takie rozwalam? Przecież wszystko mi wypadnie. Ale te ścinki to mnie denerwują, naprawdę. Dobra, co to jest? A, misie polarne. Dobra, to jakoś trochę dziwnie wygląda. Więc tak, widzę, że już się zbliża mniej więcej pół godziny nagrania. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego nas tutaj spotka w tym zamku. Na górze, z tego co się domyślam, boss. Czekajcie tak. O, teraz tam przy mapie widać. Bo wezmę z drugiej strony. Tam pewnie jest boss. I tak, ja się teraz z wami żegnam. Ja tu będę nagrywał dalej. Coś tu chodziło, czy mi się zdawało? A nie, dobra. Ja tu będę jeszcze nagrywał dalej kolejną część, tak jakby. Ale żeby już bez zbędnego przedłużania, no to na razie. Oglądajcie kolejny odcinek. Może uda nam się walczyć z bossem. Jak nie, to trudno, to może przyspieszę. Ale na razie starczy. No to co? Żegnam się z wami, no i na razie. Cześć.